TikTokowa miłość, TikTokowa miłość, TikTokowa miłość. Przez szklany ekran patrzysz wciąż, gdzie kolorowy miga świat. Masz w sobie siłę, piękny blask i inteligentny własny ład. Lajki, serca, szybki trend, to tylko tło, to tylko dym, bo ty o kimś innym marzysz wciąż. To nada życiu lepszy rym.
TikTokowa miłość, krótki film, a ty dojrzałości szukasz w nim. Chcesz kogoś, kto zrozumie gest, to wie, co w życiu ważne jest. Ważne jest. Piękna i młoda, cały świat zna twojej twarzy każdy ślad, lecz w głębi duszy pragniesz już, by ktoś cię wsparł wśród życia burz.
Znów nagrasz klip, uśmiechniesz się, filtr doda barw, ukryje lęk, lecz pusty scroll nie daje szans, by poczuć serca wspólny dźwięk. Dość masz już chłopców, co bez tchu gonią za trendem, gonią sny. Ty chcesz partnera, co bez słów otworzy tobie prawdy drzwi.
TikTokowa miłość, krótki film, a ty dojrzałości szukasz w nim. Chcesz kogoś, kto zrozumie gest, to wie, co w życiu ważne jest. Ważne jest. Piękna i młoda, cały świat zna twojej twarzy każdy ślad, lecz w głębi duszy pragniesz już, by ktoś cię wsparł wśród życia burz.